Witajcie, z tej strony Uluru i witam Was po przerwie świątecznej. Mam nadzieję, że święta spędziliście bardzo dobrze, no i że było wszystko ok. Tak jak życzyłam Wam w tamtym y, odcinku wesołych świąt, to i w tym życzę Wam szczęśliwego nowego roku, bo y, jak Wy to oglądacie, to za dwa dni będzie Sylwester i będzie rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mam nadzieję, że ten rok będzie no, dobrym rokiem, będzie lepszym od dwa tysiące dwudziestego. No i oczywiście życzę też Wam, żeby właśnie y, dla Was rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był o wiele lepszy niż poprzedni rok. No dobra, ale jeszcze zima jest za oknem, jeszcze tam troszeczkę śniegu popada. No i zostałam nominowana przez Pancake L P S do świątecznego tagu. Dziękuję bardzo Pancake L P S za nominację. No i przechodzimy do pytanek. Pytanie pierwsze. Gdy usłyszysz słowo święta, co ci pierwsze przychodzi na myśl? Hmm. Szczerze mówiąc, jak słyszę słowo święta, to mi się po prostu, e, przed oczami pojawia taka piękna, wysoka, świecąca choinka. Taka bardzo, bardzo ładnie ubrana w takie żółte światełka. E, widać jeszcze tam gdzieś obok kominek, to taki symbol, że jest ciepło w domu, a zimno za o-, za <laughs> oknem. Jeszcze na słowo święta właśnie mi się śnieg kojarzy, prezenty mi się kojarzą, no i porządki domowe. No i oczywiście czas wolny i taki czas oczekiwania na święta, to wiecie, to, to jest taki fajny czas, że się tak wyczekuje na te święta i w ogóle, no nie wiem, ja to tak jakoś dobrze wspominam. Możecie napisać w komentarzu, czy lubicie ten, <laughs> czekać na święta. No dobra, drugie pytanie. W jaki sposób spędzasz adwent? Co roku miałam, y, kalendarz adwentowy z takimi czekoladkami. W tym roku, no niestety nie miałam. No dobra, trzecie pytanie. Jak twoja szkoła obchodzi święta? E, no to zanim była pandemia, no to oczywiście robiliśmy sobie klasową wigilię. E, robiliśmy też sobie nawzajem prezenty, że wiecie, e, tak na przykład miesiąc przed Wigilią każdy losował karteczkę z imieniem, no i musiał dla tej osoby kupić, kupić jakiś prezent, e, do, do danej kwoty. No też na, y, tą Wigilię klasową, y, czasami ktoś przy-, coś przynosił, jakieś tam pierogi, ciasta. No, by-, za, za, zawsze było po prostu tego jedzenia, że ojejku, już po prostu brzuchy pękały, a tu po prostu na stole jeszcze, nie wiem, twój ulubiony piernik czy coś, no i weź tu nie skosztuj. No, a w tym roku było inaczej.
Moja klasa zorganizowała na lekcjach angielskiego, bo mam wychowawczynię, yy, która jest nauczycielką angielskiego, czyli yy, tam było, że, my, że mieliśmy dwie godziny lekcyjne. No i na tych dwóch godzinach lekcyjnych cała klasa się połączyła i rozmawialiśmy z panią, yy, też mówiliśmy, jak my spędzaliśmy święta, znaczy, no wiecie, takie tradycje. Yy, robiliśmy też quizy świąteczne, pogadaliśmy sobie, no i tak wyglądała wigilia klasowa przez internet. Czwarte pytanie. Jak twoja rodzina obchodzi święta? Z tego, co zauważyłam, to jakby najbardziej taki, taki świąteczny dzień, taki, gdzie najbardziej obchodzimy te święta, to jest Wigilia. Yy, wtedy no, co roku ktoś przyjeżdża do nas na Wigilię, no i po prostu no, siadamy do stołu, znaczy najpierw się modlimy, później się dzielimy opłatkiem, później siadamy do stołu, tam jemy, rozmawiamy, później jak mniej więcej ktoś tam skończył, to wiecie, no już się prezentów nie można doczekać, no więc się te prezenty otwiera. Ja miałam akurat troszeczkę inaczej w tym roku, ponieważ byłam na trzech wigiliach <laughs> i też fajne prezenty zgarnęłam, ale to zobaczycie w następnym odcinku. I ten odcinek prawdopodobnie będzie w piątek, czyli pierwszego stycznia o godzinie siedemnastej. Jeśli ten odcinek jeszcze nie wyszedł, to zapraszam Cię na premierkę. A jeśli już wyszedł, no to oczywiście zapraszam Cię do obejrzenia w wolnej chwili y, tego shoppingu, bo będzie bardzo, bardzo dużo rzeczy. Możecie oczywiście też w komentarzach tam się na dole pochwalić, y, jakie Wy dostaliście prezenty pod choinkę, no i w ogóle jak Wy spędzacie y, ten czas świąteczny i w ogóle jak się przygotowujecie. No, chętnie poczytam, no bo każdy ma, wiecie, jakieś tam inne tradycje i w ogóle, więc fajnie się tam podzielić, <laughs> kto co i w ogóle. No dobra, troszeczkę od tematu odbiegłam. Przechodzimy do pytanka piątego. I piąte pytanie brzmi, masz kalendarz adwentowy? No to tak jak już mówiłam, miałam każdego roku, tylko w tym roku nie miałam kalendarza adwentowego. Szóste pytanie. Co jesz w Wigilię? Ojejku, mm, pierwsze co jem w Wigilię, no to opłatek, bo opłatek jest przepie- że przepyszny, <laughs> chciałam powiedzieć przepiękny. Przepiękny też, bo w sumie ładne tam są obrazki namalowane, e, ale no jest pyszny. Bardzo lubię go jeść. <laughs> e, no to tak, no to najpierw opłatek, e, później barszczyk z uszkami, po prostu uwielbiam barszczyk. Jeśli nie próbowaliście, to naprawdę polecam, jest przepyszny.
No i szczerze mówiąc, tradycyjnie co muszę skosztować podczas Wigilii, to pierogi z kapustą i grzybami. To po prostu mua, moje ulubione. Szczerze mówiąc, to czasami wezmę sobie rybę po grecku, jakieś tam inne sałatki. No i szczerze mówiąc, to później się biorę za słodycze, czyli na przykład pierniki, czekoladę z orzechami, no tego typu rzeczy. No i teraz siódme pytanie. Czy wierzysz w Mikołaja? Yy, no, szczerze mówiąc, to nie chciałabym wam jakby, wiecie, mówić i w ogóle robić wam przykrość czy coś. No, ja wiem, że to no, rodzice aktualnie podkładają prezenty pod choinkę, no, ale czy wierzę w Mikołaja? Szczerze mówiąc, to jest takim pod znakiem zapytania, ponieważ tak naprawdę nie wiem, czy wiecie, ale prawdziwy Mikołaj istniał. Tylko był to po prostu zwykły człowiek, który w swojej wiosce, czy tam w miasteczku rozdawał prezenty. No i miał na imię Mikołaj. No i po prostu ludzie po jakimś czasie podłapali to i zaczęli jakby tworzyć jakiś wzór Mikołaja. Tutaj zobaczycie, jak naprawdę Mikołaj wyglądał. On miał taką laskę i w ogóle. No i po prostu on z czasem przechodził swoje ewolucje. Więc czy wierzę w Mikołaja? No wierzę, że ta, że, że ta osoba yy, żyła i zapoczątkowała tą tradycję. No, no i oczywiście też uważam, że wierzenie w Mikołaja no nie jest złe oczywiście, bo na przykład jak ja już przestałam yy, no wierzyć, no nie wiem jak to powiedzieć, po prostu dowiedziałam się, że to rodzice podkładają prezenty i w ogóle, to straciłam, szczerze mówiąc, jakoś tam w jakimś stopniu no taką, taką magię świąt. Dobra, ósme pytanie. Co chcesz dostać na święta? No to ogólnie ja chciałam dostać na święta y, zestawy z, y, tej, z, tej, z tej nowej serii pet shopowej, tej Keep Me Pack. Y, ogólnie chciałabym, y, chciałam w tym roku dostać kalendarz adwentowy z Littlest Pet Shop, dlatego też no, nie kupowałam tego ze słodyczami, ale nie udało się go zdobyć, więc no, nie miałam adwentowego kalendarza w tym roku. Chciałam też dostać y, short hairkę rudą z niebieskimi oczami, y, albo short hairkę tą z Nintendo. Szczerze mówiąc, bardzo dużo rzeczy chciałabym dostać pod choinkę, tylko wiem, że no <laughs> nie wszystko naraz oczywiście. No to ogólnie po prostu na święta chciałabym dostawać rzeczy związane z pet shopami, bo to po prostu też mi sprawia taką radość i czuję też po prostu, że mogę wrócić do tego dzieciństwa. Wtedy, kiedy się właśnie w to wszystko wierzyło i w ogóle była ta magia świąt i w ogóle. No i mamy przedostatnie pytanie. Gdyby odwołano święta, co byś czuła? Ojku, no szczerze mówiąc, jakoś nie wierzę, żeby święta były kiedykolwiek odwołane, bo jakby nawet były odwołane, to i tak i tak by były te święta w jakimś stopniu.
Może to nie byłyby takie święta spędzane z rodziną, no to to jest takie troszeczkę przykre i w ogóle, ale w mniejszym gronie, no to też można spędzać Wigilię. Na pewno by się spędziło, tylko po prostu no, w mniejszym gronie, tak jak już mówiłam. Eee, no i pewnie bez, bez te, te, tak dużo tego żarcia i w ogóle, no ale no, jedzenie też nie jest najważniejsze w Wigilię. I ostatnie pytanie, dziesiąte. Co jest dla Ciebie najważniejsze w Wigilię? No, według mnie najważniejsze w Wigilię to jest y, czas spędzony z rodziną. No właśnie to, że możesz usiąść z nimi do stołu, porozmawiać i w ogóle, no, to jest według mnie najważniejsza rzecz. A więc to wszystko z tego tagu. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Oczywiście możecie nagrać ten tag, nominuję Was wszystkich, wszystkie osoby, które tutaj właśnie teraz oglądają mnie, to Was nominuję do tego tagu. Jeśli nagracie ten tag, możecie napisać mi w komentarzu, że nagraliście ten tag. Ja chętnie wejdę, tam zobaczę ten filmik, zobaczę, jak odpowiedzieliście na pytanka. I no. No i uważam, że bardzo fajny tag, bardzo taki ciekawy, świąteczny. Ja Wam życzę szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że będziecie na premierze pierwszego stycznia, w piątek o godzinie siedemnastej, gdzie pokażę właśnie, co dostałam na święta. No i już niedługo będzie drugi odcinek Soul Rose. Jej! Myślę, że będzie gdzieś tak na początku stycznia, więc oczekujcie. I będę mieć jeszcze jedną niespodziankę dla Was, ale to Wam powiem dopiero w shoppingu. Także ja się już z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, pa!